No, także pogodę mamy taką, jaką mamy. Słuchajcie. Nic szczególnego, ale zobaczcie, jak kamera wychwytuje wielkość kropel. Także olbrzymie lecą. Jedyne, co mi się podoba, to powietrze świeże. A tego bardzo, bardzo potrzebujemy. Także zaczynamy jesień. Ach, zapach po prostu mokrej ziemi, po prostu to jest to, co lubię najbardziej. A tak, i co to oznacza? Oznacza to, że czas na jesień w domu. Jakiego tutaj tylko to są stare rzeczy, w sensie z poprzedniego roku. I muszę szybko kończyć, bo piosenka leci jesienna w laptopie, więc odświeżam te firanki i zaraz do Was wracam. To ma takie piękne kolory. No po prostu kręci mnie to. <laughs> Także powoli zaczynamy. Z okazji zbliżającej się jesieni dzisiaj będę robiła zupę dyniową, pierwszą w tym roku. I tak się zastanawiam, czy z piżmowej, czy z Hokkaido. I chyba Hokkaido jest lepsza, ponieważ nie trzeba skórki obierać, to po pierwsze. Sorry, tam syn gra. I tak słychać. Więc Hokkaido chyba jednak wygrywa, także robię zupę dyniową i tyle. I lecim z tym koksem, bo już jest czas w sumie obiadowy. Zupa dyniowa robi się w miarę okej. Dla syna się kurczak smaży, bo będą ziemniaki z kurczaczkiem. Dla pieska skrzydełka, a dla mnie będzie zupa dyniowa, także dobra, muszę szybko robić, bo to już zaczyna się powoli czas obiadowy, a nie chciałabym, wiecie, zrobić obiadu na 17.
Dobrze, i tak wyglądają moje pasty. To znaczy pasty, nie pasty, bo tak, to jest pasta z tuńczykiem, <laughs> ale ona wygląda jak sałatka. No ale taką właśnie jadłam pastę na kanapki w hotelu, jak byliśmy. I bardzo mi zasmakowała i powiem Wam, że tak, wszystko było dosyć grubo pokrojone ze względu na kukurydzę, żeby się nie wyróżniała. I ogólnie bardzo dobrze smakuje. Ja ją jem jako sałatkę, ale tą pastę jajeczną uwielbiam, zawsze uwielbiałam i no i będę robiła. Także teraz na parę dni będę miała pasty. No tak mi się zachciało. Zresztą tak jakoś mi się na jesień zachciało takich past. Tak, chciałam tutaj ze światełkiem, ale światełko z tej strony nie mam, z tej strony. Tutaj mam, ale nie wiem, czy będzie, ale tak słabo. No ale takie pasty. Coś pięknego, coś pysznego, słuchajcie. O, tak wyglądają i do lodóweczki na jutro. Także tak i zaraz będzie blendowanie zupy dyniowej. O, zupka gotowa. Wygląda tak. Trochę gęstawa wyszła, ale mi to nie przeszkadza akurat. I te zielonki nie chciały się do końca zblendować, no ale te zielonki to spoko. Jest taka przepyszna zupeczka. Ale kolor mi się nie podoba, jaki wy widzicie. Wy widzicie normalnie srakę. A kolor jest piękny. Jak mi się uda uchwycić. Nie, to jeszcze nie jest to. No ale kolor jest przepiękny, dyniowy. Także smacznego zaraz będzie. Wszystkiego Wam nie pokazywałam, bo <laughs> nie było kiedy i też niektórych rzeczy po prostu zapomniałam pokazać, więc pokażę tutaj. Tą deskę dyniową pokazywałam, ale tego na pewno nie. I teraz tak, tutaj takie stanowisko będzie herbaciane. Ja je zrobię i Wam pokażę, jak to wygląda w efekcie końcowym. Tutaj wleję miód, który kupiłam chyba na rynku. Chyba tak. Także let's go.
Voilà. Takie ala stanowisko herbaciane, bo ogólnie puszka mi tutaj zupełnie nie pasuje, pasuje mi gdzie indziej. Bo po pierwsze deska ta z dynki jest za mała, żeby pomieścić puchę. Chociaż mogłabym ją z tyłu wstawić, ale brzydko to wygląda, zaraz Wam pokażę nawet. Tak bardzo na ucisku jest. Zresztą ta puszka tutaj się kolebie z tyłu i tak trochę strach. A puszka ma swoje miejsce, tak jak w tamtym roku, więc po prostu puszka jest gdzie indziej, więc ja przestawię i do Was wrócę. Jak rzekłam, <laughs> tutaj jest taki przepiękny zestawik herbaciany. Cytrynka oczywiście ona będzie pokrojona, miód już jest w pojemniczku. No i dzbanuszek jest z Biedry. Słuchajcie. I tu jest, wszystko jest szklane, ale nie wróżę mu <laughs> długiej przyszłości. Podejrzewam, że mi pęknie, bo on jest z tego szkła, jak te szklanki dyniowe. Także to jest cieniuche, to zaraz się rozdupcy. Więc zakładam, że zamiast <laughs> tego będzie po prostu właśnie puszka z herbatą, zamiast tego dzbanuszka. Ale póki co cieszy to oko i jest no jesiennie w kuchni. Tu jest ten kącik jesienny, tak jak w tamtym roku. Tylko co się zmieniło, to zmieniło się, że o, tam wszystko widać na lodówce, że kwiatuszek urósł. Wyrósł ogromny. No ale tak to wszystko się zgadza. Jest jesień. Tutaj mam te pojemniczek. Ogólnie powinien być jeden po te takie cukierki z Turcji, nie wiem czy widzieliście, które dostałam od koleżanki. A okazało się, że były dwa pojemniczki. Fajnie, bo w jedną dorzuciłam tutaj woski dyniowe, to znaczy jesienne, a w drugą tea lighty i po prostu tutaj w kuchni ja zawsze odpalam kominki, więc na te 2 miesiące takie typowo jesienne co jakiś czas będę miała co odpalić.
Urodziłam mu trójkę dzieci. Głowa bolała mnie może 4 razy przez te 25 lat. Wszystko, co gdzieś przeczytał albo zobaczył, no to
A jeszcze co Wam powiem, to bardzo satysfakcjonujące jest to podawanie miodu. Trochę czasochłonne, bo łyżką jednak szybciej to się robi, ale no tak to super. Cieszę się, że to mam. No i herbatka. Uła, ale kolor. Super. Herbatka z cytrynką, imbirem i miodem. Idealna na wieczór. Słuchajcie, nagram Wam, jak wyglądają te paznokcie świecące w ciemności. Kosmicznie. I te, co trzymam, też się naświetliły. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak to wygląda. <laughs> Tak wyglądają. Także takie, powiedzmy, nawet na dyskotekę. Spoko. Słuchajcie, tutaj czajnik będzie mnie zagłuszać, no ale no muszę zmienić sobie pazury. No już jak jesień, to jesień. I tak sobie pomyślałam, że zrobię sobie kawkę ze śmietanką i dodam do niej magicznego składnika, ale najpierw zrobię kawę. Tak, i przede wszystkim ja mam tutaj z Biedronki tą kafedor orzechową. Mam nadzieję, że to nie zmieni tak super ekstra smaku mocno, ale zaraz zobaczycie dlaczego. I tak, tu już jest przepyszna kawka, pięknie pachnie, orzechowa ze śmietanką. I tu mam magiczny składnik. Słuchajcie, kupiłam syrop z O, patrzcie!
Od tej zupy dyniowej się ochlapało. Oj, wieśniara. No, pumpkin spice. Ta latte taka ze Starbucksa i nie tylko, z różnych kawiarni. Dodają właśnie coś w ten deseń tego rodzaju syropki. Więc robię. I idę robić pazury. O Boże, obiecuję Wam, wiecie, jakie to jest pyszne. Żałuję, że nie mam jeszcze bitej śmietany, bo bym sobie tutaj tak psikła i cynamonkiem posypała. Ale po prostu pyszny ten syrop jest. Wiadomo, nie doda się go dużo, bo on jest słodki, ale no jednak zmienia smak kawusi. Super. Idę coś podziałać z pazurami. Hej, chcę zakończyć już ten jakże... O! Dynia się wykabździeniła. Jakże długiego vloga na powitanie wiosny. Motor na rondzie. Pod dosłownie na wprost okna. Nie, nie widać. O, tam przed pasami jest. Dobrze. Chciałam Wam tak jakby zakończyć tego vloga. Słuchajcie, zrobiłam takie paznokcie. To jest taka baza czerwona z drobinkami i dlatego zrobię, w ogóle miały być jesienne już paznokcie. Co prawda nie typowo żółto-pomarańczowo, czerwono-brązowe, ale już jesienne, ale zrobiłam takie, ponieważ szczerze, przyznam się szczerze, nie chciało mi się robić paznokci, ale że ten i ten paznokieć mi się, że tak powiem, oderwał od nasady. Musiałam po prostu zdjąć i nałożyć po prostu nowe. Więc musiałam to zrobić, bo wiecie, w pracy to by mi odpadło i wiecie, to takie krępujące jest, jak kobiecie odpada paznokieć albo po prostu lakier z całości. I musiałam po prostu sobie zrobić po prostu nowe pazurki. I bardzo, że tak powiem, z mojej niechęci powychodziły takie, ta powierzchnia nie jest taka prosta, taka gładka jak tafla, tylko taka pofalowana, co po niektóre paznokcie tak mają. Są po prostu nierówne. I znaczy tak, są równe, jak się patrzy, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale no mają miejsca, że są nierówne po prostu. No i uwierzcie mi na słowo, bo nie kłamię, najlepszy lakier, który ukrywa niedoskonałości, to lakier z drobinkami. Oby najwięcej drobinek, jeszcze się ufajdałam. Dej ta spokój. I na zakończenie tego filmu, tego vloga jesiennego, jeszcze pokażę Wam, że tak powiem, Akcesoria, gadżety do pokoju syna na Halloween. Już kilka razy na pewno tutaj zaznaczyłam, że ja ogólnie nie obchodzę Halloween i dla mnie to nie jest święto, to jest, wiecie, ale w ramach, jeżeli chodzi o, wiecie, z czystym, znaczy w ramach, no, <laughs> Jezu, słów mi brakuje. Wiecie, dla dzieci tak rozsądnie jakieś takie zabawy halloweenowe z takimi bohaterami z bajek, nie horrorów, niekoniecznie horrorowych, jest spoko. Nie widzę w tym nic złego. Aczkolwiek ja nie chodzę z moim dzieckiem po domach i nie zbieram cukierków. Tradycja, no nie polska, nie nasza, ale takie chodzenie po cukierki, no w jakiś sposób to otwiera ludzi na siebie nawzajem. Z drugiej strony z naszymi poglądami u nas w kraju bywa różnie. Ktoś ci otworzy, da cukierka, ktoś otworzy i może dać ci mordę. To jest nasz kraj, <laughs> także wiecie, różnie z tym bywa. Ale ogólnie ja tego nie obchodzę, dziecko moje nie chodzi po cukierki, ale w domu, tu gdzie my jesteśmy i nikt tego nie widzi i to nie jest na jakiś tam pokaz czy coś, tylko dla nas. Syn zawsze ma jakąś tam ozdóbkę w domu, w pokoju. I tym razem kupiliśmy synusiowi taką rzutnik, nawet nie wiem jak to nazwać, wiecie, tam jest światełko. Tutaj są takie różne wzory świąteczne, chciałam powiedzieć, halloweenowe. No i one, tak jak widać tutaj na opakowaniu z tyłu, takie całe pomieszczenie będzie. Oczywiście musi być zgaszone światło, żeby ten efekt był dużo, dużo lepszy. I takie cudo, to jest jedna rzecz. Takie gadżety, słuchajcie, do pokoju. Dwie takie tutaj żelki na szybę gdzieś tam na balkon albo na, no wiecie, w pokoju u syna na okno. I takie świecące w ciemności, ale to też są żelki. Także <laughs> świecące żelki na ścianę, na okno, gdzie sobie tam przyczepi, tam będzie miał. I tutaj taką, wiecie, to fajnie wygląda nawet do zdjęć, tylko że mówię, my nie obchodzimy tak typowo Halloween, jakby imprezowo. A u nas też tutaj w naszej okolicy dzieci chodzą po cukierki, ja te cukierki dla tych dzieciaków mam, ale ogólnie my w domu nie obchodzimy. No my jako nasza dwójka, trójka nie obchodzimy Halloween jako tako. Ale jak ktoś przyjdzie, zapuka, to czekolada albo cukierka dostanie, także. I taką, jak to nazwać? To w ogóle jak się to nazywa? Baner, ale to nie jest baner dla mnie, to jest taki plakat.
Wiecie, takie tło do zdjęć. Widzicie, tutaj nawet są takie dziurki na zawieszki, na sznurek. I widzicie, tutaj jest, że niby na ścianę albo na drzwi. I ogólnie ja tak myślałam, że właśnie u syna na drzwi to zawieszę, żeby miał taki, wiecie, klimacik halloweenowy. I ostatnia rzecz, która nam się bardzo spodobała, to znaczy mi i mojemu partnerowi. I tak stwierdziliśmy, że dla syna na półkę. Tylko oj, tu nie działa. Ale my sprawdzaliśmy, tu trzeba wyciągnąć ten plastik, dopiero wtedy działa. Więc luzik i będzie miał taki lampionik. Wiadomo, słuchajcie, umówmy się, święto Halloween i te ozdoby tak naprawdę są na jeden dzień. Są ozdoby na jeden dzień. Więc ja jakbym, wiecie, w tej tradycji dorastała i bym organizowała imprezy, ja na pewno miałabym pełno gadżetów i starałabym się zrobić taki właśnie klimacik, nie? Wiecie, o co chodzi. No ale że no jestem tu, gdzie jestem i ta impreza Halloween, te w ogóle święto nie wzbudza we mnie żadnych emocji. O, jakaś festyn dyniowy, coś takiego, to tak, to owszem, to dyniowo, oczywiście dzień dyni czy coś w tym rodzaju, to tak, ale nie absolutnie Halloween. Ale mówię, gdybym organizowała imprezę, to na pewno miałabym takich gadżetów pełno, a że no jest jak jest, tylko tak tradycyjnie, nawet to nie złe słowo, nie tradycyjnie, symbolicznie, po prostu coś tam dla syna do pokoju kupuję. Dobrze, zabrakło mi tchu. To czas na zakończenie vloga. Jutro do pracy, to jest niedziela, kończę vlogowanie. Jestem, powiem szczerze, po weekendzie zmęczona, bo to wszystko strojenie, gotowanie, jakoś tak nie do końca. Ja w ogóle powinnam po tym pierwszym tygodniu pracy odpocząć, a ja nie odpoczęłam, tylko po prostu rzuciłam się w wir, wiecie, zajęć domowych. Co jest ogólnie logiczne, ponieważ ja w tym tygodniu byłam totalnym leniem, jeżeli chodzi o obowiązki domowe. Umówmy się. Więc musiałam wszystko, wszystko bardzo, bardzo nadrobić. Jeszcze taka ważna rzecz, którą muszę tutaj dodać. Zepsuł mi się odkurzacz. Nie wytrzymał po prostu ciśnienia. Ja go nieraz używałam. Ja nie wiem, ile ja go miałam, ale bardzo krótko go ogólnie miałam. Coś musiało się wydarzyć. Wiecie, ja też ten odkurzacz był używany, że tak powiem, bez mojej obecności. I mój partner też używał go przy wbijaniu gwoździ, jakichś takich różnych rzeczy i ten cały pył, ten cały kurz wciągał i nie wiem, czy po prostu nie zatarło to silnika. I tyle.
No ale to było logiczne, że jeżeli tak zrobi, to tak będzie. No i tak się stało, więc muszę kupić nowy odkurzacz. No i tyle. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się ciepło, buziaki. Miłego dnia, miłego tygodnia Wam życzę i dużo, dużo zdrówka, no bo jakby nie patrzeć, sezon jesienny, sezon chorobowy. Nie ma innej opcji. Z ciepłego do zimnego i na odwrót. Także dużo zdrówka. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!